Może się skończyć. Dziś w nocy twoje życie się może skończyć, idąc do domu, wracając samochodem. Różne są sytuacje. Różne są sytuacje, w których można życie stracić. A Jezus Chrystus jest dawcą życia i choćby i umarł, to żyć będzie. Człowiek ten, który w nim pokłada nadzieję, idzie za nim i naśladuje go. Naśladownictwo to jest ważna sprawa. Trzeba robić to, co Jezus Chrystus robił, starać się. I kiedy nawet są trudne sytuacje w życiu, to nie zaprzestawać tego, aby wierzyć w Niego i pokładać w Nim swoją nadzieję. Do Jezusa Chrystusa można przyjść wszędzie, w każdym miejscu, tak jak się stoi. Można przyjść do Niego i wyznać swój grzech. Wyznawanie grzechów jest bardzo ważne. Uwalnia człowieka, trzeba się odwrócić od tego grzechu, zaprzestać go, to jest prawdziwa pokuta wtedy. Nie wtedy, kiedy odklepiesz modlitwę jakąś, której ci zadał człowiek w drewnianej budce, ale wtedy, kiedy odwrócisz się od grzechu, na poważnie się odwrócisz od grzechu, czyli ktoś kradł, ma przestać kraść, ktoś kłamie, ma przestać kłamać, ktoś przeklina, ma przestać przeklinać, ktoś cudzołoży, ma przestać cudzołożyć, ma przestać oglądać pornografię, ma przestać palić papierosy, ma przestać pić alkohol, ma przestać narkotyki różne zażywać. One na chwilę może ci dają jakąś radość. W życiu masz jakąś radość na chwilę z tych różnych przemijających, marnych, nędznych rzeczy. Ale one cię wprowadzą gdzie? Do jeziora ognistego. Tutaj możesz już z konsekwencjami się spotkać swoich wyborów, bo będzie cię bolało, bo ludzie się od ciebie odwrócą, bo stracisz pieniądze, bo stracisz pracę, bo stracisz różne rzeczy. Ale Jezus Chrystus jest ci w stanie dać wolność, prawdziwą wolność i prawdziwą radość z tego. Jak będziesz żył wiecznie. Z tego jest prawdziwa radość. Bo choćby tutaj miał posiadłości, choćby tutaj miał samochody, choćby tutaj miał pełne konto, pełny brzuszek, choćby był dobrze ubrany, choćby miał złote łańcuchy i złote zęby, co mu to da? Co mu to da, jeżeli straci te rzeczy w jednej chwili, bo tak może też być. Nie ma żadnej gwarancji, że wszystko, co się ma, można mieć na zawsze. To się traci. I co wtedy, jak to straci człowiek? W czym będzie pokładał swoją nadzieję? W sobie samym? Jak on jest przymijający? Jakiego się kiedyś skończy? Czas tyka i nie płynie do tyłu. I z każdą sekundą, minutą, godziną zbliżasz się. W jakim kierunku się zbliżasz? Urodziłeś się kiedyś, no to zbliżasz się w kierunku śmierci też się zbliżasz. I nie myśląc o wieczności, nie myśląc o Jezusie Chrystusie, o Stworzycielu, o Bogu, zaprzątasz sobie głowę różnymi rzeczami, zapychaczami, idolami. Niektórzy się kłaniają przed piłkarzami, niektórzy się kłaniają przed księżmi, niektórzy się kłaniają, padają na kolana przed papieżem. Czy Jezus Chrystus tak nauczał, żeby padać na kolana przed drugim człowiekiem, żeby oddawać cześć stworzeniu, a nie Stwórcy? To z tego trzeba pokutować, trzeba przeprosić Boga za to, że się oddawało cześć stworzeniu, a nie Stwórcy. Za to, że się czciło posągi, obrazki i różne tego typu rzeczy. To jest bałwochwalstwo. I człowiek, który tkwi w bałwochwalstwie, jest na liście grzechu, a jeśli jest na liście grzechu, to zmierza do jeziora ognia i siarki. I trzeba od tego odwrócić się i pokutować z tego.
Odwrócić się 180 stopni z pokładania nadziei w rzeczach, w ludziach, myśleniu w ten sposób, że to człowiek ci odpuszcza grzech. To Bóg ci odpuszcza grzech. To Bóg jest w stanie cię uleczyć. To imię Jezusa Chrystusa jest w stanie ci pomóc, uzdrowić cię, uleczyć z wszelkiej choroby, wyrzucić demony. Nie jakieś inne imię. Tak jak często w religiach przedstawiają to ludziom, którzy nie znają Słowa Bożego, tak jak ja nie znałem i też tkwiłem w religii. Modliłem się do Marii, modliłem się do aniołów. Gdzie jest powiedziane w Piśmie Świętym, żeby tak robić? Gdzie jest powiedziane, żeby modlić się do anioła, do Marii albo do jakiegoś innej postaci biblijnej? Kiedy mężowie Boży, którzy się prześledzi, Daniel, Mojżesz i inni, modlili się do Boga. To jest wskazówka dla nas. Jak my mamy się modlić? Jezus się do kogo modlił? Jezus też się modlił. Całą noc nawet. A On pokazuje nam drogę. Czy On modlił się do swojej matki? Nie modlił się do swojej matki. Modlił się do Boga. Przyszedł pokazać nam drogę, bo jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem. Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem i Jego imię jest ponad wszelkie imię, a nie imię jakiegoś anioła czy jakiejś postaci biblijnej, która żyła przed nami. I to jest właśnie ważne, żeby to wiedzieć, bo jeżeli człowiek uwierzy w Jego imię, ochrzci się i będzie miał Ducha Świętego, to on jest Jego uczniem. A wtedy, kiedy jest Jego uczniem, powinien za nim iść, powinien go naśladować i robić to, co Jezus Chrystus robił sam osobiście. Czyli wyrzucał demony, wyganiał demony z ludzi. Ludzie mają mnóstwo demonów. Wybuchy złości, różne związania, okultyzm, tarot. Szła tu taka kobieta, co z tarota właśnie korzystała, wywoływała duchy i miała pakt z diabłem i potrzebowała desperacko uwolnienia. Chodziła po różnych miejscach, chodziła. Do różnych miejsc chodziła i jej tam za bardzo nie pomogli. I coś ją tknęło, żeby wziąć ulotkę. Wzięła ulotkę i skontaktowała się. Jak ja tam pojechałem do jej domu i to, co zobaczyłem na własne oczy, że siły duchowe istnieją, że siły duchowe są, że demony są, miała mnóstwo demonów, które chciały ją zabić jej własnymi rękoma. Chciały ją zabić jej własnymi rękoma na moich oczach. Gdybym ja tego nie widział, to jakbym mógł o tym mówić? Jezus Chrystus istnieje, demony istnieją i jak Jezus Chrystus wygania te demony, widziałem na własne oczy, jak się uginały pod Jego imieniem. Widziałem na własne oczy, że się Go boją. Widziałem na własne oczy, że boją się Ewangelii, że boją się czytanych fragmentów Pisma Świętego i te demony przez tą kobietę biedną zatykały jej uszy nawet. One prowadziły ją w nocy na cmentarz, ona nie mogła spać. To są fakty, to jest prawda. Jakbym ja sobie wymyślał historię w głowie, nie stałbym tutaj twardo i nie narażał się na to, że będę prześladowany, że to powiem. Mówię to dlatego, że to widziałem i słyszałem i nie mogę się tego zaprzeć już teraz. To, co widziałem i słyszałem. I mam nawet nagranie.
Specjalnie zabezpieczałem te filmy, bo mogły być różne sytuacje w tym miejscu. I kto by mi później uwierzył, że coś takiego się działo? Ale ja to mówię i świadczę o tym, bo to, co mówię, jest prawdą. Jestem przekonany, co widziałem. W imieniu Jezusa Chrystusa te demony wychodziły, wymiotowała. Kobieta miała potężne problemy. Białka oczu się pokazywały jej i oczy odjeżdżały do góry. W domu pukało i stukało. Wielu jest cwaniaków, którzy się śmieją, ale jakby się tam znaleźli sam na sam, tak jak ja byłem, to być może by uciekli i po prostu już tam nie wrócili. Całą noc tam spędziłem i około 13 godzin z przerwami brałem w tym udział. I to, co widziałem, po prostu było niesamowite. Siły duchowe są, istnieją, ludzie mają demony, ludzie nie są uwalniani. Bo służby uwolnieniowe często albo nie działają, albo nie pomagają ludziom tak, jak należy. Albo wyganiają demony w jakimś innym imieniu. No jak można wyganiać demony w imieniu Marii? Kobiety, która urodziła Pana Jezusa, była błogosławiona, ale on nie jest Bogiem. Jak można wyganiać w jej imieniu demony? Jak można tak uczyć ludzi? Kiedy w Ewangelii jest powiedziane prosto i wyraźnie, że w imieniu Jezusa Chrystusa wygania się demony. Jeżeli Jezus Chrystus chodził po tej ziemi, to nie chodził po to, żeby potępić i zdeptać grzesznika, ale żeby go usprawiedliwić, żeby pomóc człowiekowi. Jezus Chrystus przyszedł, aby pomóc człowiekowi. Żeby pomóc człowiekowi. I jeżeli ty chcesz być zbawiony, zachęcam cię do tego, żebyś przyszedł do Jezusa Chrystusa w ufnej modlitwie. Jak zrobić?